Witaj w Podróży Miłości. Dzisiaj dzień 24. Miłość kontra pożądanie. 2 dni temu mieliśmy taki dzień, który mówił: Miłość jest wierna. Mówiliśmy o wierności Boga do nas, naszej wierności Bogu i o wierności do naszego współmałżonka. Ja tam miałem kiedyś problem ze wszystkimi moimi relacjami z Panem Bogiem i z żoną. Dlatego, <clears throat> gdy prawie 4 lata temu spotkałem się z jednym z Dominikanów i powiedziałem mu o moim problemie małżeńskim, powiedział: teraz od twojej wierności zależy wszystko. Jaki to ma skutek, jakie ma odniesienie do dzisiejszego dnia, w którym jest mowa o pożądaniu jako czymś, co jest sprzeczne z miłością? Bardzo. Jeżeli powiedziałem sobie, chcę być wierny, to automatycznie powiedziałem sobie, nie chcę pożądać w żaden sposób innych kobiet. Myślą, mową, uczynkiem czy zaniedbaniem. Nie zaśmiecam sobie mojego serca ani myślami, których przedmiotem było pożądanie fizyczne innych kobiet. Powiedziałem sobie, że nie będę mówił świńskich rzeczy, świńskich dowcipów. Powiedziałem sobie, nie będę oglądał internetu czy telewizji, gdzie jest duża seksualizacja, gdzie jest promocja wolnej miłości, promocja związków wolnych tak zwanych. Nie, nie chcę zaśmiecać sobie serca, mojego umysłu takimi obrazami. I co? I jestem wolny w jakiejś tam części od tego, bo zaprosiłem do tych moich problemów Pana Boga. Powiedziałem: Panie Boże, ja nie mogę już dłużej z walką z moimi pożądaniami, moją pożądliwością. Pan Bóg przyszedł, pomógł mi. To był czas, kiedy byłem na trzecim kroku w programie 12 kroków dla chrześcijan. Pan Bóg przyszedł do mnie wtedy z pomocą i przychodził przez wiele tygodni, kiedy potrzebowałem Jego wsparcia.
Więc proponuję Ci też to samo. Jeżeli masz problem z pożądliwością fizyczną, zadbaj o to, żeby Twoja decyzja co do miłości małżonka przekładała się na to, że będziesz eliminował wszystkie rodzaje wpływu na ciebie. Że będziesz usuwał te złe wpływy, o których zresztą była mowa we wczorajszym dniu, wynikającym właśnie z internetu, telewizji. Że będziesz eliminował tak zwane pasożyty, o których mówiliśmy wczoraj. Po to, żeby miłość, ta twoja miłość do małżonka nie charakteryzowała się pożądliwością wobec innych osób. Ja podtrzymuję swoją decyzję i zapraszam Ciebie też do tego. Szczęść Boże, do zobaczenia w podróży miłości w Wielkim Poście.